Hej, dzień doberek. Znowu tu, znowu Kwiecista Łapa z tej strony. I w dzisiejszym odcinku recenzja Wilk i Zając, kultowe bajki, aż sześćdziesiąt minut. V C D, video C D. Hmm. Miejska plaża, sportowiec mimowoli, niezapomniany bal karnawałowy, romantyczny rejs parowcem, trudno być gwiazdą, bajkowe pomieszanie zmysłów. No cóż, Wilk i Zając to jest stara rosyjska bajka. Poprzednio, poprzednio recenzowałam Simba Król Lew był włoski. Ale Wilk i Zając jest rosyjską, jak widzicie. Pewnie stąd jest głównie kojarzona nawet Rosja. No cóż, to jest na video C D, czyli poprzednikiem płyt D V D. No, opakowanie wygląda ładnie. No, udźwiękowienie czy grafika, no to wiadomo. Z tych, co recenzowałam do tej pory, a do tej pory zrecenzowałam jeszcze tylko jedną. To miały i tak, no były w dawnych czasach, więc yy, nie będę tutaj za bardzo komentować, no było trochę słabe. Raczej. Może jak na tamte czasy, ale nie na dzisiejsze na pewno. Co? Także to by było. I uważam, że to jest, no, było zabawne w sumie. Wilk i Zając, no tak, bo to stara rosyjska bajka. To cześć i pa pa!